W polskiej polityce nastał czas prawdziwego wstrząsu. Gdy wydawało się, że układ sił w Sejmie jest stabilny, a Donald Tusk może spokojnie realizować swoje plany rządzenia, Szymon Hołownia wykonał ruch, który kompletnie zmienił układ gry. Informacja o jego nieformalnym porozumieniu z Prawem i Sprawiedliwością spadła na polityczną scenę niczym grom z jasnego nieba, wywołując burzę emocji, spekulacji i narastające napięcie w obozie rządzącym. Donald Tusk, znany ze swojej chłodnej kalkulacji, tym razem miał zareagować impulsywnie, a jego otoczenie mówi wręcz o politycznym amoku, który ogarnął premiera, gdy wieść o działaniach Hołowni dotarła na Nowogrodzką. Wszystko zaczęło się od serii tajnych spotkań, które, jak mówią ludzie z sejmowych korytarzy, trwały od kilku tygodni. Hołownia, dotąd przedstawiający się jako ten, który stoi ponad partyjnymi konfliktami, coraz częściej widział w rozmowach z politykami PiS możliwość przeforsowania własnych postulatów. Na stole miały znaleźć się kluczowe ustawy dotyczące finansów samorządów oraz reformy sądownictwa. W zamian PiS obiecał wsparcie przy kluczowych głosowaniach, które mogłyby osłabić pozycję Donalda Tuska i jego najbliższych sojuszników. W momencie, gdy ta informacja przedostała się do mediów, w kancelarii premiera miało zapanować prawdziwe oblężenie. Donald Tusk natychmiast zwołał sztab kryzysowy, a jego współpracownicy nie kryli zaskoczenia i gniewu. To zdrada w biały dzień, miał powiedzieć jeden z ministrów, wychodząc z zamkniętego spotkania. Tusk miał wprost żądać od swoich doradców analizy każdego kroku Hołowni z ostatnich tygodni i planu działań, które mogłyby powstrzymać dalsze rozbijanie koalicji. Jednak sytuacja wymknęła się spod kontroli szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Szymon Hołownia w publicznych wystąpieniach starał się tonować emocje, podkreślając, że nie ma mowy o żadnej koalicji z PiS, a jedynie o dialogu w imię dobra Polski. Jednak ton jego wypowiedzi i fakty, które zaczęły wypływać z sejmowych korytarzy, nie pozostawiały złudzeń. Hołownia nie tylko rozmawia z PiS, ale realnie rozważa poparcie dla ich propozycji w kilku strategicznych kwestiach. To z kolei może zachwiać całą konstrukcją obecnego rządu, w którym Tusk traci większość potrzebną do sprawnego rządzenia. Atmosfera w obozie władzy jest coraz bardziej napięta. Koalicjanci Tuska, którzy do tej pory trzymali się blisko premiera, zaczynają dystansować się od jego ostrych wypowiedzi. To nie jest czas na emocje, tylko na chłodną kalkulację, miał powiedzieć jeden z liderów koalicyjnych, sugerując, że Tusk powinien spróbować porozumienia z Hołownią, zanim ten definitywnie przejdzie na drugą stronę sceny politycznej. Ale premier, jak donoszą jego współpracownicy, nie zamierza wyciągać ręki do kogoś, kogo postrzega jako zdrajcę. PiS natomiast nie ukrywa zadowolenia z obrotu spraw. Jarosław Kaczyński, który od miesięcy szukał sposobu na osłabienie rządu Tuska, teraz widzi w Hołowni sojusznika, który może otworzyć drogę do politycznej rekonfiguracji. Wewnętrzne analizy partii rządzącej Mówią wprost, każde głosowanie, którym Trzecia Droga poprze PiS, będzie nie tylko ciosem w koalicję Tuska, ale i sygnałem dla wyborców, że Hołownia potrafi działać skutecznie poza układem obecnej władzy. W Sejmie trwa prawdziwa gorączka. Kolejne komisje i spotkania odbywają się w atmosferze podejrzliwości i wzajemnych oskarżeń. Posłowie Koalicji Obywatelskiej mówią otwarcie o rozbijaniu państwa od środka, a niektórzy z nich zaczęli sugerować, że Hołownia może liczyć na polityczne korzyści w zamian za swoje poparcie. Sam zainteresowany odpiera te zarzuty, ale nie zmienia to faktu, że wizerunkowo coraz bardziej dystansuje się od obozu rządowego. Społeczeństwo także reaguje emocjonalnie. Na ulicach Warszawy i innych dużych miast odbywają się spontaniczne manifestacje. Jedne w obronie Tuska, inne popierające nową drogę Hołowni. W mediach społecznościowych trwa zażarta dyskusja, a hasła takie jak koniec koalicji czy Hołownia z PiS biją rekordy popularności. Eksperci wskazują, że ten kryzys może głęboko podzielić wyborców, którzy do tej pory wierzyli w stabilność układu rządowego. Prezydent Andrzej Duda, choć na razie nie komentuje bezpośrednio działań Hołowni, ma uważnie obserwować sytuację. Jak mówią osoby z jego otoczenia, w Pałacu Prezydenckim trwają analizy możliwych scenariuszy, od przetasowań w rządzie po nawet wcześniejsze wybory parlamentarne. Prezydent wie, że to, co dzieje się teraz, może zadecydować o politycznej przyszłości całego kraju, mówi jeden z doradców Dudy. Donald Tusk, mimo rosnącej presji, stara się pokazać, że nadal kontroluje sytuację. Podczas ostatniego wystąpienia mówił o politycznym teatrze i tymczasowej burzy, która wkrótce ucichnie. Jednak jego przeciwnicy przypominają, że podobnych kryzysów w przeszłości nie udało mu się przetrwać bez poważnych strat. W kuluarach mówi się, że jeśli Hołownia zdecyduje się pójść jeszcze dalej i poprzeć PiS w kluczowych głosowaniach, koalicja rządowa może się rozpaść w ciągu kilku tygodni. Niektórzy politolodzy sugerują, że ten kryzys to dopiero początek głębszych zmian na polskiej scenie politycznej. Jeśli Hołownia zdecyduje się na pełną współpracę z PiS, będziemy świadkami zupełnie nowego układu sił, który może przetrwać nawet do kolejnych wyborów, twierdzi jeden z analityków. Inni ostrzegają jednak, że takie ruchy mogą skończyć się politycznym samobójstwem dla lidera Trzeciej Drogi, którego elektorat może nie zaakceptować sojuszu z największym przeciwnikiem dotychczasowego rządu. Jedno jest pewne, polska polityka nie pamięta takiego trzęsienia ziemi od lat. Każdy kolejny dzień przynosi nowe informacje, a emocje nie opadają ani w Sejmie, ani na ulicach. Przyszłość koalicji, rządu i całej sceny politycznej stoi pod znakiem zapytania, a główni gracze przygotowują się na długą i brutalną walkę o władzę.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.